Cześć, witam Was serdecznie. Jak widzicie, na stole rydwan spawalniczy i jest to projekt, który w pewnym momencie został zawieszony z uwagi na to, że były sprawy ważniejsze, były zlecenia, które trzeba było wykonać. W tym momencie zarezerwowałem sobie czas, mam nadzieję na tyle długi, że pozwoli mi to na ukończenie tego projektu. Oczywiście ten projekt tak na dobrą sprawę, nawet po zamknięciu tych etapów, które planuję, on będzie nadal otwartym projektem, ponieważ tutaj jeszcze będą pewne modyfikacje, pewne, może nie tyle przeróbki, ale będziemy dokładać pewne elementy. Natomiast to wszystko wyjdzie podczas użytkowania, jakie wymiary, jakie elementy będę chciał tutaj dołożyć i w którym dokładnie miejscu. Także na chwilę obecną chciałbym ten wózek na takim etapie zakończyć, żeby można było tu postawić spawarkę i wygodnie użytkować ten wózek tutaj na stalowym warsztacie. Ja w ramach przypomnienia tego projektu z bliska Wam pokażę dokładnie jeszcze raz ten wózek. No i jeszcze wspomnę o zakresie prac, które dzisiaj chciałbym w odcinku wykonać. Projekt raczej pamiętacie, przynajmniej te osoby, które są od jakiegoś dłuższego czasu na kanale. Jest to projekt, który został zawieszony w pewnym momencie. Dobra, a więc tak, w dzisiejszym odcinku planuję zamontować podłogę, czyli elementy tutaj z blachy ryflowanej przykręcić do tych płaskowników. Jeżeli to będziemy mieli już gotowe, następnie podłoga pod butle oraz pod podjazd butli na wózek, czyli tutaj również blacha ryflowana. Taki elemencik musimy również dołożyć tutaj z tej blachy ryflowanej i dodatkowo w planach mam dołożyć tutaj rolki, dzięki którym ta szuflada będzie pracowała po rolkach. Nie będzie sytuacji takiej, że ta farba będzie tutaj wycierana i będzie ta szuflada się po prostu suwać. Tutaj będą roleczki, a rolki to nic innego jak kupione w markecie kółeczka takie, gumowane. Myślę, że dzięki temu będzie ta szuflada ciszej pracować. Zobaczymy. Takie kółeczka chcę dołożyć tutaj i ta szuflada będzie się, będzie pracować na tych rolkach i myślę, że to otwieranie będzie przyjemniejsze dla ucha i na pewno wygodniejsze. Montaż podłogi początkowo miał się opierać na nitach zrywanych, natomiast gdzieś tam po drodze stwierdziłem, że jednak nam śruby M5 z łbem stożkowym na klucz imbusowy i o ile będzie to trudniejsze w wykonaniu, to na pewno estetycznie to będzie wyglądać. Oczywiście blacha ryflowana wcale nam nie ułatwia tego zadania, ponieważ tak na dobrą sprawę Nie mamy wpływu na to, w którym miejscu wypadną otwory i ten ryfel na tej blasze będzie skutecznie utrudniał fazowanie tych otworów, dlatego wszystko będziemy musieli wiercić pierw od wewnętrznej strony, czyli od strony gładkiej, dopiero potem fazować z góry w momencie, kiedy już będzie ten otwór pilotażowy. Ale podołamy temu zadaniu. Ja w tej chwili już biorę się do pracy, przystąpimy do projektu, ale jeszcze zaproszę Was na grupę facebookową, Instagrama Giełdę Stalowych oraz stronę www.stalowykanał.pl, na który zapraszam serdecznie.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Ok, dzisiejszy odcinek kończymy na takim etapie, jak widzicie w tej chwili. Brakuje jeszcze paneli. I chyba tyle. Aha, jeszcze jeden element, o którym zaraz wspomnę. Natomiast tak, w dzisiejszym odcinku wykonana podłoga, wszystko jest fazowane, otwory są wiercone, fazowane pod śruby stożkowe. Karkołomne to było z uwagi na to, że jest tu ryfel, który przeszkadzał no, przeszkadzał ogólnie w fazowaniu. Ponadto aluminium jest materiałem, który się ciągnie, a więc powodowało to duży grad w koło otworu, ciężko było to ogradować. Masakra, jednym słowem masakra, chyba bym się już nie zdecydował na śruby. W tym momencie już chyba bym dawał nity. Druga modyfikacja, roleczki, rolki, które powodują, że szuflada nie jeździ bezpośrednio profil po profilu, tylko jak widzicie, tam mamy luz, szuflada jest uniesiona w powietrzu jest i no, w tej chwili trudno ją otworzyć z uwagi na to, że jeszcze nie ma klamki, ale no, jak widzicie, szuflada jeździ po rolkach. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo regulację, ale jest to wstępnie wyregulowane i mi się wydaje, że wystarczy, tak? Rolki to jest kółeczko z marketu za 2 zł. Początkowo miałem toczyć z jakiegoś tarnamidu, z teflonu lub z jakiegoś innego tworzywa. Uznałem, że za 2 zł się nie opłaca. Jeżeli bym toczył takie rolki, prawdopodobnie stworzyłbym tutaj jeszcze kołnierz, żeby opierał się o tą część szuflady. Dzięki temu ta szuflada byłaby w tej płaszczyźnie wypoziomowana, a więc nie byłoby tych luzów. Ale trudno, są te luzy, gdzieś tam może się coś obić, trudno. Można na temu zaradzić, można to zrobić inaczej, można jakieś tam jeszcze dać ślizgi teflonowe, nie ma to większego znaczenia, dlatego ja temat odpuszczam. Tutaj będzie oczywiście również front, tutaj będzie również klameczka i mniej więcej projekt już chyba zaczyna wyglądać. Na pewno za chwilę wjeżdża tu spawarka, ponieważ spawarka, która tam widzicie na regale, ona mi przeszkadza, ponadto jest niemobilna po warsztacie. Jak najszybciej muszę tą spawarkę postawić tutaj na ten wózek i to jest właśnie moment w dzisiejszym odcinku. Właśnie dzisiaj ta spawarka wraca na wózek. Tutaj jeszcze mamy do wykonania zabudowę z blachy takiej samej łezki aluminiowej jak na podłodze, ale to już zrobię poza kamerą. Nie będę Wam pokazywał czynności, które byłyby powtarzane, tak, bez sensu. Natomiast jest jeszcze jedna modyfikacja, która mi się nie udała. No, liczyłem, że się uda, ale byłem też świadomy tego, że może to pójść nie tak. W każdym razie chodzi o to, że tutaj jeszcze umieściłem dwie niconakrętki. Tutaj mamy pręta, który jeździ z szufladą i chciałbym zrobić blokadę zamknięcia, czyli w momencie, kiedy szuflada jest zamykana, żeby to zaskakiwało i żeby samoczynnie szuflada się nie otwierała, bo ona w tej chwili chodzi tak lekko, że myślę, że podczas przejeżdżania tym wózkiem szuflada może się wysunąć. Dlatego zrobiłem blachę w formie takiej sprężyny.
Ona miała być tu zamontowana w ten deseń, że łapałaby za ten pręt i powodowała unieruchomienie tej szuflady. Natomiast jest to blacha 2 mm, kompletnie niesprężysta. Po odkształceniu już nie wraca na swoje pierwotne miejsce. Trzeba to zrobić inaczej. Zastosuję tutaj rolkę, jeszcze jedną na dźwigni i sprężynce, która będzie powodować, że ta szuflada będzie stabilizowana w pozycji zamkniętej. No i spawarka nareszcie jest na swoim właściwym miejscu. Jest w tej chwili mobilna. Nie zawsze ta mobilność była mi potrzebna z uwagi na to, że mamy tutaj przewód 5-metrowy, a więc niemalże no, spawarka stała tam na regale, praktycznie sięgała do tamtego po przekątnej naroża stołu spawalniczego, a więc spokojnie można było tutaj pracować w miarę komfortowo, ale są sytuacje, kiedy jednak tą spawarkę potrzebujemy gdzieś tam w innym miejscu warsztatu albo na czas brudnych prac wyjeżdżamy tą spawarką do sąsiedniego pomieszczenia, nie narażając ją tym samym na niepotrzebne zanieczyszczenia. Także myślę, że spawarka już w tej chwili mobilna na pewno zwiększy tutaj komfort pracy. Wygląda fajnie, natomiast no, zastanawiam się tutaj nad tymi panelami, ponieważ tutaj jeszcze będą panele z blachy i miał być tutaj wycięty napis Paton, nawiązujący do marki spawarki. Zastanawiam się, plany były takie, żeby zrobić to z blachy mosiężnej, polerowanej i nie wiem, czy ta blacha mosiężna będzie tutaj pasowała, czy jednak nie pójść w blachę aluminiową, ale gładką i wyciąć te napisy, wypolerować tą blachę, podłożyć pod spód siatkę, tak zrobić jak planowałem od samego początku, ale jednak nie wprowadzać tutaj żółty kolor, czyli mosiądz polerowany, tylko pozostać w odcieniu właśnie aluminium. Nie wiem, czy to się nie będzie kłócić. Tutaj blacha mosiężna, tutaj blacha aluminiowa. No nie wiem. Piszcie w komentarzach, mam naprawdę niemałą zagwozdkę na ten temat. Piszcie, co sądzicie. Czy dajemy tutaj blachę mosiężną, czy dajemy tutaj blachę aluminiową, też polerowaną, ale gładką, srebrną. Na dole mamy półkę, mamy wieszaki na przyłbicę spawalniczą, z drugiej strony jest przyłbica do szlifowania.
Tutaj mamy chemię. Jest to Best Armor, czyli do zabezpieczania środek do zabezpieczania stołów spawalniczych przed odpryskami, ale również przed korozją. I pozostała chemia od Best Just. Chemia dostępna na Stalowym Kanale. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu. Na dole jeszcze miejsce na rękawice, tam będzie jeszcze pewnie zapasowy drut spawalniczy, może jeszcze parę innych rzeczy. Dodatkowo w planach jest jeszcze stworzenie tutaj u góry półki, aby można było tutaj podręczne rzeczy odkładać i zrobić uchwyt na sam palnik, żeby za każdym razem tego palnika nie zwijać, tylko żeby go odkładać. Oczywiście tutaj mamy szufladę. Szuflada wyjeżdża dosyć dużo, na praktycznie całościowo wyjeżdża, mamy dobry dostęp. Tutaj będzie miejsce na dysze, końcówki prądowe i inne rzeczy, takie jak na przykład klucz do butli itp. Ja już się z Wami będę żegnał. Zapraszam Was na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych i stronę www.stalowykanał.pl. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!